Kiedy Jan Paweł drugi został wybrany na stolicę Piotrową, media na całym świecie okrzyknęły go papieżem z dalekiego kraju, no bo tak wówczas była postrzegana Polska. Kiedy umierał, żegnaliśmy go jako Jana Pawła drugiego Wielkiego. Co zatem się stało, że urodzony tu w Wadowicach, w sumie niewielkim mieście położone na obrzeżach dawnego zaboru austriacko-węgierskiego człowiek, urodzony w niezamożnym, ale dobrym domu, został następcą świętego Piotra i zmienił i świat, i cały Kościół. I o tym będzie ten odcinek Balansu Bieli prosto z Wadowic. A naszymi gośćmi będą doktor Milena Kindziuk, ksiądz Łukasz Piórkowski i profesor Konrad Meus. Balans Bieli, zapraszam.
Karol Józef Wojtyła urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Wadowicach jako drugi syn Karola i Emilii. Wadowice były miejscem pokojowego współistnienia różnych kultur i religii, co nauczyło przyszłego papieża szacunku i otwartości na innych. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym mały Lolek, jak zwykli nazywać go przyjaciele, rozpoczął naukę w wadowickim gimnazjum o profilu neoklasycznym.
Umiłowanie do poezji Norwida, Mickiewicza. I to kształtowało młodego Polaka, młodego Wojtyłę w specyficznym takim klimacie mm, bliskości, otwartości też na innych ludzi właśnie. I to jest chyba ta jego otwartość, którą zaczerpnął z domu rodzinnego i też z kultury, z poezji, z literatury, że świat jest domem nas wszystkich, a drzwi do tego domu stanowi kultura.
Karol Wojtyła od najmłodszych lat kochał teatr, czytał dramaty i występował w spektaklach. Przeprowadził się do Krakowa, by studiować polonistykę. Studia przerwała wojna. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku wraz z przyjaciółmi Wojtyła założył teatr rapsodyczny, w którym także grał.
In the theater of the world, uh, you enter into the life of the other to uh, see his life from the point of view of truth.
W teatrze słowa wcielasz się w życie innych, by zobaczyć to życie z obiektywnego punktu widzenia,
Uh, so as to lead in oneself uh, the character towards truth.
a później doprowadzić swoją postać do prawdy. I to jest bardzo podobne do tego, co duchowni powinni robić zgodnie z koncepcją Karola Wojtyły dotyczącą księży.
And this is uh, uh, very similar to what a priest should do in the idea of Wojtyła, in the conception that Wojtyła had of a priest.
Karol Wojtyła lubił grać w piłkę, kochał górskie wędrówki, narciarstwo i spływy kajakowe. Pasję tę rozwijał także w latach późniejszych jako biskup i kardynał, łącząc te aktywności z ewangelizacją młodzieży.
Z domu rodzinnego wyniósł głęboką religijność. Od dziecka był ministrantem, a gdy miał dwadzieścia dwa lata, wstąpił do seminarium.
On miał niesamowicie trudne dzieciństwo i młodość. Patrząc na warunki zewnętrzne, jako dwudziestojednoletni mężczyzna nie ma już nikogo z rodziny. Jest druga wojna światowa, która odbiera mu największych przyjaciół, których Niemcy rozstrzeliwują w okolicach Krakowa. Natomiast on się wtedy nie załamał, tylko właśnie dzięki temu głębokiemu doświadczeniu Chrystusa i Kościoła, głębokiej, heroicznej już wtedy wiary w Boga, on cudownie spełnił swoje człowieczeństwo, rozwinął wszystkie swoje talenty.
Już jako ksiądz Wojtyła rozwijał się duchowo i intelektualnie. Pisał między innymi poezję, dramaty i teksty publicystyczne. Był wykładowcą. Jako biskup w Lublinie kształtował szkołę badawczą etyki. Jako kardynał odbywał podróże zagraniczne, delegowany przez papieża Pawła szóstego. Brał również aktywny udział w pracach Soboru Watykańskiego drugiego. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Karol Wojtyła stał się papieżem całego świata.
Habemus Papam, Cardinalem Wojtyła.
Rodzina w życiu każdego z nas jest bardzo istotna, to jest oczywista oczywistość, bo to ona kształtuje później nasze postawy w tym dorosłym życiu. Zatem jak to było w przypadku młodego Karola Wojtyły? Pani doktor, co zawdzięcza mamie, ojcu, bratu, a może szerzej swoim bliskim znajomym, sąsiadom?
Sam papież mówił o tym wiele razy, że Wadowicom, domowi, rodzicom zawdzięcza przede wszystkim wielką miłość. Mówił, że swego ojca uważa za niezwykłego człowieka. To tutaj, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, w domu Wojtyłów, Karol Wojtyła senior uczył Karola, ale też Edmunda lekcji historii, czytał im trylogię, uczył papieża przyszłego niemieckiego, dlatego później papież będzie mówił z ojcowskim, austriackim akcentem po niemiecku. Ale też tutaj w tym domu kształtowała się wiara i Edmunda, i Karola. To ojciec rozpoczął kult Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Wadowicach w ogóle. To też jest ciekawe, zwłaszcza po śmierci matki starsi mieszkańcy Wadowic opowiadali, że widzieli taką no, wyjątkową pobożność ojca z synem, który chodził do kościoła codziennie wtedy, w czasach no, jeszcze przedsoborowych, na łacińską mszę i w takim duchu bardzo no, To był wojskowy. W takim porządek dnia.
No właśnie to o to zapytam, bo tak, e, ojciec wojskowy.
Mhm. Tak, ojciec zawodowy wojskowy.
Ktoś, kto zna zawodowych wojskowych, wie, że to są ludzie bardzo twardzi, e, którzy nie znoszą sprzeciwu.
No właśnie.
Jak było w przypadku relacji z ojcem?
A tak nie, nie był taki Wojtyła. Był bardzo taki ciepły, pełen miłości. Ktoś, kto przejął później właściwie obowiązki domowe, najpierw jak Emilia była chora, a później po śmierci matki właściwie poświęcił się, nie ożenił się drugi raz, poświęcił się Lolkowi, wychowaniu Lolka. I no bardzo, bardzo był pełen takiej czułości, miłości do syna. Właściwie żył dla syna, można powiedzieć. Wychowywał, przede wszystkim skupił się na wychowaniu Lolka i też, co ciekawe, bardzo dbał o to, żeby były relacje między braćmi. Edmund studiował wtedy już w Krakowie medycynę. Później, kiedy był lekarzem w szpitalu w Bielsku, ojciec dbał o to, żeby w każdą niedzielę z Lolkiem jeździć do Bielska, do brata, żeby bracia mieli ze sobą kontakt.
To jeszcze jedno mam pytanie do pani doktor, bo kiedy młody człowiek traci bardzo bliskie osoby, to ma to gigantyczny wpływ na jego i duchowość, i, i wrażliwość. Tak było w przypadku Wojtyły, no bo najpierw umiera mama, potem, potem brat. To się odbiło na jego późniejszym życiu?
Też sam papież o tym mówił, zwłaszcza po śmierci brata powiedział takie znamienne zdanie, że śmierć brata przeżył chyba bardziej niż śmierć matki. To też było takie znamienne i też mm, później traci, jak dziewięć lat ma matkę, później dwanaście lat brata, później dwadzieścia jeden lat traci ojca i właściwie widać, że, że to było po coś, że jak został sam już Karol Wojtyła, nie miał nikogo bliskiego, to dopiero wtedy podejmuje decyzję o tym, żeby wstąpić do seminarium. Czyli to wszystko tak jakby takie prowadzenie było po to, żeby...
Proszę księdza, a ten, ten fundament wiary, bo, bo jak mówi pani doktor, codzienna msza, no dziś to byłaby postawa heroiczna. Bądźmy szczerzy, ale wtedy może to nie było nic niezwykłego.
To doświadczenie duchowe, to doświadczenie wyrastające ze świata wartości miłości, tak jak mówi pani Milena, to jest bardzo charakterystyczne, ale to, co wybrzmiewa w naszej dyskusji, rozmowie i tutaj w Wadowicach, w naszej instytucji, to ten element, że ten aspekt duchowości i wiary, osobistej relacji z Panem Bogiem jest rozumiany jako postawa, bo miłość jest postawą, tak? Kocham Boga, kocham, kocham drugiego człowieka i w środowisku wadowickim w tym domu wybrzmiał, wybrzmiał taki ciekawy trójnóg, czym ta miłość w praktyce jest, bo to przede wszystkim umiar, czyli zdolność wybierania tego, co najważniejsze, bo, no bo skoro wszystkiego mieć nie mogę, to muszę wybrać to, co na obecnym etapie mojego życia ma największe znaczenie. Konsekwencja rozumiana jako sensowne działania, czyli to, co jest dobre dla mnie i dla innych, oraz relacje z Bogiem i z drugim człowiekiem. I to jest bardzo ciekawy fundament tej duchowości wyrastającej z Eucharystii, pobożności maryjnej i tej postawy miłości, otwarcia na drugiego człowieka. To, co mówi pani Milena, to były osoby otwarte, osoby, które uczyły pewnego sposobu bycia człowiekiem w bliskości z innymi, bo Wadowice to społeczność wielokulturowa, pluralistyczna, to bardzo ciekawa społeczność.
dynamizmu działania, myślenia, mówienia i funkcjonowania.
Ten kult maryjny w domu Wojtyłów był zawsze? To jest taka przekazana z pokolenia na pokolenie właściwość?
Jestem przekonany, że to szczególnie wybrzmiało tu w Wadowicach. Dla ojca i dla matki ten aspekt maryjny był bardzo istotny. To, co pani dyrektor, pani, to, co pani doktor podkreśla, po śmierci mamy to szczególnie wybrzmiewa, to prowadzenie totus tuus, czyli cały twój, cały twój dla Boga, dla innych, dla własnych pasji, własnych zainteresowań. To jest ten bardzo ciekawy aspekt, bo pobożność maryjna w pontyfikacie Jana Pawła drugiego ma właśnie taki fundament szeroko rozbudowany, wielowątkowy.
Tylko to mnie ciekawi, bo my często papieża trochę stawiamy na pomnik i uznajemy, że to był człowiek no, niezwykły od samego narodzenia, ale przecież po, kiedy mama umiera i ta właśnie Matka Boska zastępuje mu poniekąd trochę takie relacje z mamą, to jest człowiek bardzo młody. To chyba nie jest tak, że on sam na to wpadł, tylko raczej ojciec musiał mu to jakoś no, przekierować, pokierować, zasugerować, prawda?
Oczywiście to są aspekty, które Wojtyła jako dziecko obserwował swojego ojca i swojego brata, bo tutaj już pani Milena zaakcentowała ta relacja z bratem. Oprócz ojca po śmierci matki osobą kolo- o kolosalnym znaczeniu dla Karola jest brat Edmund, który wprowadza go w świat relacji, w świat dynamizmu działania, ale też swoich aspektów duchownych. On też był człowiekiem, który w tym zakresie jest podstawowym punktem odniesienia dla Karola i dla zrozumienia dynamizmu jego osobowości.
Jeśli mogę jedno słowo dodać do tej maryjności, to ta maryjność kształtowała się w domu. Tu właśnie na pierwszym piętrze wisiała kropielniczka, fajansowa kropielniczka i Emilia wprowadziła taki zwyczaj, że każdy, kto wchodził do domu i każdy, kto z niego wychodził, musiał uczynić znak krzyża, czyli dzieci, obaj synowie, no, w takim duchu dorastali.
A w tamtych czasach to było coś wyjątkowego? Czy to był zwyczaj, który funkcjonował po prostu w katolickich domach?
No było wyjątkowego, nie wszędzie <laughs> była kropielnica. To... I też Emilia miała no, specjalne nabożeństwo do Matki Bożej przy litanii loretańskiej, przy śpiewie litanii loretańskiej Karol przychodzi na świat i później Emilia odmawiała tę litanię loretańską z synami i też w pokoju Edmunda i Karola wisiał obraz Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej i przed tym obrazem rodzina klękała codziennie do pacierza.
W, kiedy młody Karol przychodzi na świat, przychodzi już w Polsce. Wadowice są miastem polskim, to już jest druga Rzeczpospolita po tej Wielkiej Wojnie, czyli pierwszej wojnie światowej. Jakim miastem były te Wadowice wówczas?
No, przede wszystkim to było miasto wielokulturowe. E, oczywiście w okresie austriackim, w okresie galicyjskim e, społeczność żydowska liczyła około dwadzieścia procent e, tego miasta. W okresie międzywojennym
To dużo czy mało w skali takiej średniej, powiedzmy polskiej wówczas?
to jest sporo, ale nie bardzo dużo, ponieważ przypomnę, że są miasta również w sąsiedztwie, które mają i czterdzieści, i pięćdziesiąt procent populacji żydowskiej.
Aczkolwiek jest to akurat osoby wyznania mojżeszowego, Żydzi, którzy są w Wadowicach, są osobami dosyć mocno wyjątkowymi, to znaczy to są osoby, które determinują rozwój tego miasta. One są wszechobecne tutaj. Ja tylko przypomnę, że jeśli byśmy się wybrali wokół rynku wadowickiego, to znajdziemy wiele kamienic właśnie należących do społeczności żydowskiej, chociażby Zachariewiczów, Klugerów, więc to są znakomite rodziny żydowskie, które tak naprawdę nadają ton temu miastu, Danielów i wielu, wielu innych. Jeśli chodzi o wielokulturowość Wadowic tamtego, tamtej epoki, tamtego okresu, to również mówimy o grekokatolikach, którzy są również obecni w mieście. Ja tylko przypomnę, że w sąsiedztwie kamienicy, w której się znajdujemy, w domu Wojtyłów, mieszkał między innymi Teofil Kluk, który był grekokatolikiem, zresztą człowiekiem, który był wiceburmistrzem miasta, a w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym w ogóle burmistrzem Wadowic. Człowiek, który nie, nie krył się ze swoją jak gdyby duchowością w kontekście właśnie tego, że jest grekokatolikiem. Niemniej to chrześcijanie i społeczność żydowska nadawała jak gdyby ton temu miastu w tamtej epoce. Ja tylko wspomnę również, że nawet najbliżsi sąsiedzi Wojtyłów to byli również Żydzi, bo jest znakomita historia związana z Ryszardem Rechenem, człowiekiem, który był na liście Schindlera w okresie drugiej wojny światowej, który urodził się w tej samej kamienicy, tylko rok później, bo w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym i zachowały się relacje w British Imperial Museum na ten temat z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, które są również w Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie, gdzie mam informacje na temat jego dojrzewania w Wadowicach razem właśnie u boku poniekąd czy po sąsiedztwie Wojtyłów.
Jak te relacje wyglądały wielokulturowe? To było miasto, które było otwarte na wszystkich? Ten młody Karol, który dojrzewał w takim otoczeniu, właśnie wchłaniał to jak gąbka te relacje i potem przeniósł się, kiedy został papieżem i kiedy łączył, a nie dzielił.
Hmm. Karol Wojtyła był osobą bardzo empatyczną i to nie ulega wątpliwości. I ta empatia powodowała, że on był otwarty na wszystkie mniejszości, które go otaczały, które wokół niego były. Ja tylko wspomnę, że przecież jego kolega z klasy, Jurek Kluger, jest również Żydem i potem ta przyjaźń trwała przez długie, długie dziesięciolecia i ona owocowała. To przecież dzięki Jurkowi Klugerowi papież do synagogi w Rzymie w pewnym momencie wszedł, co było takim elementem właśnie pojednania międzywyznaniowego. E, oczywiście Wadowice, to jak każde inne miasto, miało swoje problemy. Nie, nie możemy tutaj hagiografii w tym wypadku stosować. E, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, a więc w tym samym momencie, kiedy Wojtyła przychodzi na świat, w Wadowicach jest znany proces Haszomer Hetzeir, czyli młodego strażnika, grupy dzieci, młodzieży, która jest posądzana o szpiegostwo na rzecz bolszewików. Potem ona była uniewinniona, ta grupa młodzieży, zresztą historia też niezwykła. Więc Wadowice mają swoje problemy, ale nie zmienia to faktu, że Karol Wojtyła rzeczywiście wychowuje się, jest wychowywany w takim środowisku wielokulturowym, jest chłopcem, potem młodzieńcem bardzo empatycznym.
Nie pochodzi z bardzo zamożnej rodziny przecież, prawda? A jednak stać rodziców na to, żeby Karola wykształcić. To jest dzięki temu, że rodzice tak chcieli, czy po prostu Wadowice były takim miastem i były takie możliwości wówczas?
Z wielkim trudem <laughs> wykształcili się synowie, zwłaszcza Edmund, to trzeba powiedzieć, wtedy Karol Wojtyła senior był już na emeryturze, wychowywał Lolka sam właściwie, musiał opłacić czynsz w tejże kamienicy Chaima Bałamuta. I Edmund naprawdę cierpiał ogromną biedę i był zdeterminowany, żeby skończyć studia medyczne. Co roku składał podanie o odroczenie czesnego. I dzięki tej determinacji, dzięki temu, że dla niego medycyna była no, misją, bycie lekarzem było naprawdę powołaniem, on tak to traktował, to tę medycynę skończył. I później Edmund bardzo dbał o to, żeby Lolek mógł się wykształcić. Troszczył się o niego ogromnie i nawet odkładał swój ślub. Mówił, że ja muszę najpierw być odpowiedzialny za Lolka. Ja chcę zastąpić mu matkę niejako i ojca jednocześnie i zadbać o to, żeby Lolek, zdolny bardzo brat, się wy- mógł wykształcić.
Brat lekarz, ojciec wojskowy, skąd u młodego Lolka takie zamiłowania i zdolności ku, ku sztuce? Poezja, teatr, literatura.
No między innymi od brata, od Edmunda, tak?
Od Edmunda, tak, tak.
To bardzo ciekawa osobowość, to lekarz, który posługując i pracując w Bielsku Białej, żeby obniżyć poziom lęku swoich pacjentów, aranżuje pewne dramy teatralne, do których zaprasza właśnie Karola. To, co pani Milena wskazuje, to była rodzina zbudowana z rzeczy i spraw prawdziwych. Bardzo bliska, bardzo konkretna, doświadczająca em, sytuacji kryzysowych, dramatycznych, a nade wszystko szukająca we wspólnocie sposobów zaradczych. Także ona też bliska współczesnym rodzinom, bardzo inspirująca. To, co mówi pan profesor, ta wielokulturowość, wielonarodowość, ona leży u fundamentów tej postawy dialogicznej, empatycznej i to składa się, te wszystkie elementy składają się, że ta społeczność zdefiniowała Jana Pawła drugiego.
Zresztą Edmund też tutaj w Wadowicach jeszcze zaraził Lolka aktorstwem chociażby. To Edmund pierwszy grał w sztukach teatralnych i zabierał małego brata na te sztuki. I to jest wszystko od Edmunda.
Czyli to nie Mieczysław Kotlarczyk, a, a, a brat zaraził młodego Karola aktorstwem.
Oni się poznali, oni się poznali właśnie dzięki Edmundowi.
Też poznali się, tak, dzięki Edmundowi.
Myślę, że to jest aspekt wielopłaszczyznowy. Oczywiście Edmund odgrywał fundamentalną rolę jako brat, jako osoba najbliższa, ale jednak musimy też pamiętać, że Wadowice tamtej epoki to również miasto, które teatrem stoi. Oczywiście to jest teatr prowincjonalny, teatr małomiasteczkowy, nie jest to teatr wysokich lotów, ale jest. Bo przypomnę, moi drodzy, że mamy, szanowni państwo, że mamy Jagiellonkę, która działa od roku tysiąc dziewięćset siódmego, potem rozwija skrzydła w roku tysiąc dziewięćset dwunastym, czyli właśnie słynna rodzina Kotlarczyków, która przy rynku wadowickim właśnie wystawia swoje pierwsze sztuki, pierwsze teatry. Mamy również Sokół, który funkcjonuje w Wadowicach od tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego, który w okresie międzywojennym również stoi teatrem, gdzie przecież Wojtyła potem na deskach tegoż Sokoła wystawia swoje gra jako aktor w spektaklach i w sztukach teatralnych. Także nie możemy o tym oczywiście zapominać. Przypomnę również, że w gimnazjum mamy również, czyli w szkole, w której przez osiem lat młody Wojtyła uczęszczał, mamy również koła teatralne, które funkcjonuje, więc na pewno Wadowice w jakimś mierze odgrywały istotną rolę w kontekście tego wrażliwości na sztukę.
Pan, panie profesorze, jest wykładowcą. Ma pan studentów młodych pochodzących no, z różnych miejsc. Siłą rzeczy do Krakowa ściągają ludzie z całej pewnie Małopolski, albo może i nie tylko. Jak pan na to patrzy? Jak to się stało, że właśnie Karol Wojtyła, pochodzący no, z takiej niezamożnej jednak rodziny, z małego miasta, był takim gigantem intelektu?
Znaczy, <clears throat> jest to bardzo typowe, że jeśli osoba, młoda osoba pochodzi z miasteczka czy z miejscowości będącej na prowincji wówczas, to jej determinacja jest o wiele większa do tego, żeby osiągnąć jakiś sukces. Te osoby są też świadome pewnych deficytów, które mają. Deficytów, które wynikają z pewnej behawiorystyki, z otoczenia, w którym się wychowywały.
I można powiedzieć, że Wojtyła takie deficyty miał jako nastolatek?
To znaczy każda młodzież prowincjonalna generalnie, żeby doszusować do tego potencjału, która ma młodzież krakowska, młodzież warszawska, musi jak gdyby bardziej się starać. I śmiem twierdzić, że to też determinowało jak gdyby działania młodego Karola Wojtyły, żeby ten, no, można powiedzieć w jakimś stopniu sukces osiągnąć. W każdym razie też musimy pamiętać o tym, że nauczyciele gimnazjalni, którzy otaczali Karola Wojtyłę, też mieli niebanalny wpływ na jego formowanie jego osobowości. Mówiliśmy dzisiaj o duchowości, a ja tylko przypomnę, że od klasy trzeciej Edward Zacher był katechetą, nauczycielem religii dla Karola Wojtyły. Postać wybitna, postać o wysokim potencjale intelektualnym. Człowiek, który był również reżyserem, bo przypomnę, że w archiwum parafialnym w kościele w Wadowicach zachowały się między innymi scenariusze sztuk teatralnych, które właśnie Edward Zacher, nauczyciel religii, pisał i śmiem twierdzić, że również to miało swoje przełożenie na jego, na jego uczniów, więc o takich aspektach też pamiętajmy.
A skąd taka miłość młodego Karola do romantyzmu? Bo to jest chyba coś, co też go bardzo mocno ukształtowało.
I jeszcze tylko jedną rzecz bym dodała, nie zgodziłabym się do końca na te deficyty. Jednak dom Wojtyłów, tak, tak, oczywiście, ale dom Wojtyłów był elitarny i to mówili tutaj mieszkańcy Wadowic, że, że pani Wojtyłowa to była dama, to była osoba wykształcona, ona mówiła po francusku, ona grała na instrumentach, skończyła szkołę zakonną, po której no, damy...
No to w cudzysłowie oczywiście, myślę, mówimy. Ale gdyby Karol Wojtyła w takim samym domu urodził się, ale w Krakowie, pewnie miałby po prostu łatwiej. Chyba to miał pan profesor na myśli, prawda?
Zdecydowanie tak.
Aha.
Młodzież krakowska ma łatwiejszą ścieżkę rozwoju niż młodzież, która mieszka w miasteczkach czy pochodzi z miast, z miasteczek, gdzie jednak są pewne deficyty, no chociażby w dostępie do wysokiej kultury. Najprostsze tutaj sformułowanie.
Chociaż sztuki, które wystawiali, to była klasyka literacka, to była Balladyna, to był Antygona, to były no, takie czołowe.
Wróćmy krótko.
No tylko, że Teatr Słowackiego był jednak w Krakowie, szanowna pani
No właśnie,
No tak, no tak, ale
doktor.
Słowacki, Mickiewicz, Norwid. Skąd u młodego Karola taka miłość akurat do romantyzmu?
też trochę z domu. Ojciec czytał romantyczną literaturę Karolowi i Edmundowi. Ojciec cytował Norwida i siłą rzeczy no, Karol wzrastał w takiej atmosferze. Matka też zresztą też lektury tutaj podsuwała i była biblioteka, była czytelnia w Wadowicach i Karol chodził, wypożyczał. W oryginale czytał wiele lektur, uczył się zresztą greki i łaciny w szkole. Ta szkoła Wadowity, liceum było na bardzo wysokim poziomie, to też trzeba powiedzieć.
Młody, nastoletni jeszcze Karol Wojtyła wyjeżdża na studia do Krakowa. Zaraz wybucha wojna, bardzo trudne doświadczenie i ten młody, zdolny, być może przyszły poeta, literat, aktor, scenarzysta, reżyser, podejmuje decyzję, która odwraca jego życie o sto osiemdziesiąt stopni. Zostaje kapłanem. Kto ma wpływ na to największy? Że Karol Wojtyła w czasie wojny podejmuje taką decyzję, wydać by się mogło dzisiaj bardzo trudną.
Ta przestrzeń wzrostu powołania, ona miała miejsce tu w Wadowicach. Sam papież mówił, że pierwsze seminarium miało miejsce w tym domu. To doświadczenie modlitwy ojca, który wstaje w nocy i błogosławi. No to dla każdego dziecka jest zapewne przejmujące. To świadectwo rodziców i nade wszystko świadomość, że dla, dla mojej mamy, dla mojego taty Bóg jest żywą osobą. Zresztą papież sam miał takie doświadczenie. To jest bardzo charakterystyczne dla, dla niego, że on miał taką zdolność odpowiadania na łaskę. I to, to o czym mówi też pan profesor. Wojtyła odpowiadał na wszystkie propozycje, które go ukształtowały i na dynamizm yy, lokalnego środowiska, wychowawców, nauczycieli, świadomość tego, że Kraków jest ośrodkiem, który pomoże mu sięgnąć po rzeczy nowe, jakościowo inne. To jest, to jest w tym człowieku. Natomiast to powołanie jest o tyle charakterystyczne, że to zawsze ma taki element dokonujący się w relacji między człowiekiem a Panem Bogiem. To przejmujące jest ta, ta sytuacja, kiedy on czuwa przy zwłokach swojego zmarłego ojca i tam następuje ten element przełomu. Ta świadomość, że odpowiedzią na, na jego potrzeby, na jego pragnienia jest Pan zmartwychwstały i zapada ta decyzja, żeby przeformatować swoje życie.
Czyli to jednak ojciec, tak zdaniem księdza, wpłynął na tą decyzję o kapłaństwie, a nie na przykład mistyk Jan Tyranowski, którego tak mocno też duchowo ukształtował, wprowadził na zupełnie inne wyżyny.
To jest aspekt wielo, wielo, to jest dynamizm wielo, wieloaspektowy, to jest pewien proces. I na tym procesie Pan Bóg postawił wokół Karola Wojtyły bardzo konkretne osoby, które przyczyniły się do tego, że papież odpowiedział w taki sposób na, to, na tą Bożą propozycję. To jest jego odpowiedź na Bożą miłość.
To również fakt.
Ale też matka, która jeszcze, przepraszam, która chciała, żeby jeden syn był lekarzem, a drugi księdzem. I papież później o tym wspominał. Mówił, że ja jednak zostałem księdzem, tak jak matka tego pragnęła. Tutaj też jej rola jest ogromna. Ona uczyła znaku krzyża, ona uczyła pierwszych modlitw i papież też to pamiętał i był wdzięczny za dar życia. Samo to zresztą, że nie zgodziła się na aborcję, tak jak jej proponowano, tylko urodziła Karola, mimo tego, że i jej życie, i życie dziecka było zagrożone i papież też to później całe życie pamiętał i dlatego między innymi zwracał taką uwagę na wartość życia ludzkiego od poczęcia przez cały pontyfikat.
Mhm, mhm.
Wspominaliśmy o wielokulturowości Wadowic, miasta, w którym Wojtyła dojrzewał. To ja tylko przypomnę, że mamy tutaj synagogę, ale mamy również trzy klasztory, które funkcjonują w mieście już od dziewiętnastego i od początku dwudziestego wieku, bo to są siostry nazaretanki, to jest klasztor karmelitański, o którym Wojtyła wielokrotnie wspominał, że przed lekcjami szedł do tego klasztoru, aby się jeszcze pomodlić. I to jest klasztor palotyński. W małym mieście, mającym zaledwie siedem tysięcy mieszkańców przed pierwszą wojną światową, funkcjonują trzy duże zgromadzenia zakonne i to nie bez powodu na pewno też mogło wpłynąć na kształtowanie się młodej osobowości.
No Karmel to bez dwóch zdań, to jest szkaplerz i obecność świętego Rafała Kalinowskiego. To, to są osobowości, które bardzo mocno oddziaływały.
Tutaj obok przecież ten grób jest, prawda, w kościele, w katedrze.
Tak.
E, Jan Paweł drugi był papieżem nie, o niezwykle, myślę, takim społecznej wrażliwości, społecznym darze. Ta wrażliwość na ludzką krzywdę ukształtowała się tu w Wadowicach, w Krakowie w czasie wojny, kiedy no, musi pracować no, w katorżniczych warunkach, czy potem tuż po wojnie, kiedy widzi okrucieństwo, zaraz po tym okrucieństwie niemieckim w czasie okupacji, widzi okrucieństwo to sowieckie w czasie tego okresu stalinowskiego. Co sprawiło, że potem ten papież jedzie na przykład do Ameryki Południowej i rozwiązuje gigantyczne problemy, których pewnie jeden polityk nie byłby w stanie rozwiązać, a on właściwie jedną pielgrzymką rozładowuje całe to duże napięcie.
Znaczy, gdyby nie dramat rodzinny, który spotkał Karola Wojtyłę w okresie młodzieńczym, to śmiem twierdzić, że okres wadowicki byłby okresem takim prawie sielankowym z jego perspektywy, bo później rzeczywiście mamy okres drugiej wojny światowej i okres już po drugiej wojnie komunizmu, który zdecydowanie wprowadza w Polskę w okres wieków ciemnych wręcz, tak? Więc okres międzywojennej Polski, pomimo tego, że ona miała też swoje wady, pomimo tego, że w wielu wypadkach ta bieda gdzieś u tych ludzi też występuje, mamy kryzysy ekonomiczne, jeden za drugim. Jeden się kończy, drugi zaczyna, szczególnie w latach trzydziestych, ale nie zmienia to faktu, że to, co miało nastąpić później, to był prawdziwy Armagedon, który mógł wstrząsnąć młodym, już dojrzewającym, już prawie dorosłym Karolem Wojtyłą. Niemniej te pierwsze osiemnaście lat to rzeczywiście możemy uznać w kontekście środowiska, oczywiście poza dramatami rodzinnymi, czyli śmiercią dwojgi, dwójki najbliższych osób, możemy uznać za taki okres sielankowy.
Otwórzcie drzwi Chrystusowi, to jest to hasło no, początku pontyfikatu i prowadzone potem przez wiele lat. To jest tak, że papież y, wiedział, że tak trzeba powiedzieć, bo miał to doświadczenie tu polskie, choćby właśnie okupacja, a potem lat stalinowskich, czy widział laicyzację Europy Zachodniej i dlatego ten pontyfikat tak rozpoczął?
To musimy być przekonani, że ta pierwsza encyklika, tak, ona wyrasta właśnie z korzeni wadowickich i Krakowa, swoich własnych doświadczeń, swoich własnych obserwacji, ale również świadomości tego, co wydarza się w ówczesnym kontekście historycznym. To jest człowiek, który doskonale definiuje pewne aspekty, pewne trendy. Stąd też to sformułowanie otwórzcie drzwi Chrystusowi. Ono jest o tyle inspirujące, że ono ukazuje Na czym ten pontyfikat będzie się koncentrował, czyli że odpowiedzią na lęki współczesnego człowieka jest Jezus Chrystus i to, co proponuje świat wartości ewangelicznych.
Doskonała puenta na koniec naszej rozmowy i spotkania. Bardzo Państwu dziękuję. Państwu również. Żałuję, że nie mamy więcej czasu, ale mam nadzieję, że do tematu niejednokrotnie będziemy wracać. Dziś to wszystko. Kolejny odcinek Balansu Bieli za tydzień w poniedziałek, a powtórka na antenie T V P trzy w czwartki, jak zawsze, tuż po koronce do Bożego Miłosierdzia. Do zobaczenia.